Polska, Mazowsze, Nowy Dwór Mazowiecki. Tu, w niepozornym biurze przy ulicy Bohaterów Modlina, działa agencja, która w ciągu 2 lat przeszła drogę od lokalnego biura pośrednictwa pracy do milionowych zysków i setek zrekrutowanych cudzoziemców. Agencja Zatrudnienia KW, spółka z o.o. Rodzinna firma należąca do Katarzyny i Andrzeja Włosków. W papierach pracodawca. W rzeczywistości potężny mechanizm, który każdego miesiąca sprowadza do Polski dziesiątki, a może setki obcokrajowców. Publiczne rejestry KRS pokazują imponujące liczby: 18 milionów przychodów, 13 milionów czystego zysku już w pierwszych 2 latach działalności. Rentowność na poziomie, jakiego nie osiąga żadna inna agencja pracy w kraju. Oficjalnie firma zajmuje się legalizacją zatrudnienia cudzoziemców, pomocą wizową, pozyskiwaniem pracowników z Ukrainy, Azji i Afryki. W praktyce to ogromna sieć zależności, powiązana rodzinnie, personalnie i finansowo z kilkoma innymi spółkami: Agencją Zatrudnienia WK, Superpolisą NDM i Studiem Figura NDM. W każdej z nich te same nazwiska: Katarzyna, Andrzej, Daria i Julia Włosek. Ale to, co najbardziej niepokoi, to postać samego Andrzeja Włoska. W sieci znaleźć można jego zdjęcia w mundurze z insygniami ukraińskich służb. Na innych, otoczony ludźmi w balaklawach i czarnych uniformach, wykonującymi salut, będący znakiem radykalnych formacji nacjonalistycznych. Źródła społecznościowe, w tym konta społecznościowe samego Włoska, wielokrotnie publikowały materiały odwołujące się do symboliki i retoryki powiązanej z batalionem Azow, jednostką, której początki sięgają 2014 roku i której członkowie byli oskarżani o poważne naruszenia praw człowieka. To właśnie batalion Azow, złożony z radykalnych ochotników, w pierwszych miesiącach wojny na wschodzie Ukrainy zasłynął brutalnością. Pochodził z tych samych środowisk, które kilka miesięcy wcześniej wzięły udział w krwawych wydarzeniach w Odessie. 2 maja 2014 roku w Odessie podczas zamieszek i pożaru domu związków zawodowych zginęło ponad 40 osób, spalonych żywcem, uduszonych dymem, zabitych przez tłum. Wśród nich kobieta w ciąży znaleziona później z kablem telefonicznym na szyi. Wtedy właśnie świat po raz pierwszy zobaczył, do czego zdolne są skrajne grupy paramilitarne.
Dziś w Polsce te same symbole, mundury i twarze pojawiają się na zdjęciach w mediach społecznościowych osób, które prowadzą legalną działalność gospodarczą związaną z przywozem obcokrajowców do kraju. Czy to przypadek? Czy może element większego planu, którego skutki dopiero zaczynamy rozumieć? W epoce, gdy wojny towarzyszą wojnom informacyjnym, a migracja staje się narzędziem wpływu, istnienie firm o tak potężnej skali i tak niejasnych powiązaniach powinno niepokoić każdego z nas. Bo gdy za legalnymi dokumentami kryją się ideologie i przemoc, granica między handlem pracą a handlem ludźmi staje się niebezpiecznie cienka.